No bo my śpiewamy szatunka.
O, łapie piosenkę, on też śpiewał.
Trzy, dwa, jeden, go!
Światło zgaś.
Zamknij drzwi. Na początek.
Na początek.
Lady Pank. Puszczę ci. Ale nie z ostatnich płyt. Jedno z nas będzie dziś nieprzytomne, nieprzytomne. Dużo z nas będzie wstyd. Teraz tańcz, nie mów nic i, i niech stanie w miejscu czas. Nikt nie będzie tak, nie tak jak ty. Niech się kręci cały świat, zawsze niech już będzie tak jak ty.
Człapa!
Dobra, to robimy. Człapa!
Człapa! Człapa! Człapa! Człapa! Człapa! Człapa! Człapa! Człapa! Człapa! Człapa!
Człapek! No, raz, dwa, trzy.
Wierzymy w ciebie!
Dobra, koniec.
Dobra.
La, la, la.